Jak się masz?
Bardzo dobrze dzisiaj.
Hmm?
Dzień taki pełen ruchu i wiele zadań, więc cieszę się, że też udało mi się tutaj dzisiaj dotrzeć.
I ja się z tego tym bardziej cieszę, że do nas dotarłaś i jestem Ci mega za to wdzięczna. Chciałabym, żebyś się przedstawiła i powiedziała, co robisz w projekcie Depresja.
Pewnie. No to jestem Julia. W projekcie Depresja zajmuję się telefonem wsparcia, pracą z wolontariuszami, organizowaniem tego takiej strony technicznej, odbieraniem też telefonów, chociaż rzadziej ostatnio. No i w projekcie Depresja zajmuję się też mieszkaniem treningowym, czyli mieszkaniem przeznaczonym dla osób po domu dziecka, które mają pierwszy taki moment wchodzenia w dorosłość i organizowania swojego życia na nowo tak naprawdę.
Trochę ukradłaś mi pytanie o to, chciałam zapytać, czym jest mieszkanie treningowe, ale zapytam w takim razie, czym jest mieszkanie treningowe dla Ciebie i ten projekt, w którym bierzesz udział.
Dla mnie mieszkanie treningowe to jest przede wszystkim świetne doświadczenie poznawania ludzi, bycie też z tymi ludźmi, uczestniczenia w ich jakichś rozterkach, w ich trudnościach, ale też przede wszystkim w ich sukcesach, w rzeczach, którymi chcą się dzielić. Wiele im się udaje osiągnąć przez te miesiące, czy to jeżeli chodzi o jakiś rozwój zawodowy, czy o studia, robienie kursów, robienie egzaminów na prawo jazdy. Więc jest to takie doświadczenie, w którym jestem naprawdę wdzięczna, że mogę z nimi w tym uczestniczyć.
No, widzę też, jak się uśmiechasz, jak o tym opowiadasz. A jak to teraz wygląda? Jaka jest Twoja rola na mieszkaniu treningowym?
Ciężko chyba byłoby mi określić tak moją rolę w mieszkaniu treningowym. Ja tam jestem do dyspozycji, jeżeli są jakiekolwiek trudności, problemy, potrzeby rozwiązania też jakichś <laughs> rzeczy związanych z usterkami, ale też w ramach takiego wsparcia, takiej trochę starszej siostry mogę powiedzieć, chociaż niewiele starszej. No i co tam robimy? No na przykład spotykamy się raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu czasami na taki zespół gier, chyba nie chodziło mi o zespół gier.
Okej, to o co?
Nie zespół gier, tylko na wieczór gier oczywiście.
<laughs>
Mamy jakieś gry karciane, gry planszowe, które też pozwalają wprowadzić taką funkcję integracyjną do tego mieszkania, żeby to faktycznie nie było tak, że oni tylko wynajmują te pokoje, tylko przebywają razem, uczą się rozwiązywać razem jakieś swoje problemy i wspierać się nawzajem w tym wchodzeniu w dorosłość.
A jak dużo aktualnie mieszkańców jest na mieszkaniu treningowym?
Jeszcze niedawno były to 4 osoby na mieszkaniu treningowym, w tym momencie są 3. Natomiast ten stan mieszkańców cały czas się zmienia, bo od razu jak jakaś osoba odchodzi, to wtedy jest nabór i przychodzi kolejna, która też jest wdrażana i wtedy też dbamy o to, żeby wszyscy się dobrze zintegrowali.
Mieszkanie treningowe jest dostępne dla osób, które ukończyły 18 rok życia i przebywały w domu dziecka. No i tak jak mówiłam wcześniej, to jest mieszkanie, w którym one mają wchodzić w dorosłość i uczyć się tej samodzielności. Natomiast dla kogo jest dostępne, to przede wszystkim dla osób studiujących. Mamy w tym momencie 3 studentów, każdy z innej uczelni, którzy dodatkowo pracują, dorabiają sobie. No i tak, przede wszystkim dla osób studiujących, które potrzebują tego bycia w Krakowie, żeby osiągnąć te swoje cele.
Czyli jest to dla nich taki start w dorosłość.
Jak najbardziej, myślę, że można tak powiedzieć.
Okej. Co z Twojej perspektywy jest dla nich jakimś takim największym wyzwaniem?
To jest bardzo ciężkie pytanie, dlatego że każda z osób, która przebywa w mieszkaniu treningowym, ma inną historię, inne doświadczenia i trochę inne cele w życiu. Natomiast gdybym miała wyróżnić, dookoła czego skupiają się te trudności, to jest to przede wszystkim taki lęk o własną przyszłość, trochę niepewność w zakresie finansów, niepewność w zakresie właśnie zarządzania swoim czasem, pieniędzmi i taką obawą o to, co będzie dalej. Też ze względu na to, że są to w dużej mierze osoby, które mogą polegać przede wszystkim na sobie, czasami tylko na sobie, więc tutaj ten lęk jest taką naturalną odpowiedzią na tą ich sytuację.
Pomagasz im radzić sobie z tym lękiem?
Ja myślę, że to nie jest tak, że ja im pomagam, tylko staramy się być w tym razem i jeżeli są jakieś trudności, no to wtedy staramy się o nich rozmawiać. Natomiast też fundacja udziela wsparcia dla osób, jeżeli potrzebują kontaktu z terapeutą, kontaktu z psychologiem już spoza mieszkania treningowego, to wtedy też taką możliwość mogą też dzięki mojej pomocy otrzymać.
Okej. Chciałabyś coś dodać od siebie na temat tego projektu?
Cóż bym mogła dodać? No, projekt jest dla mnie niesamowitym doświadczeniem i na początku obawiałam się trochę, jak sobie poradzę z grupą młodych ludzi, do których też jestem zbliżona wiekowo, więc jak ta moja rola będzie wyglądać, czy mnie zaakceptują, czy się polubimy. Natomiast bardzo szybko moje wątpliwości zostały rozwiane i jest to naprawdę świetne doświadczenie i jestem wdzięczna za to, że mogę razem z nimi pracować i jakoś też uczyć się razem z nimi tej dorosłości.
Okej. Super. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo.